Witam, witam, z tej strony Farmer F S oraz inne. W dzisiejszym odcinku siew. I zanim wam co będziemy siali, już zapewne widzicie, co to jest. Kupiłem sześćdziesiątkę. E, to jest C trzysta sześćdziesiąt trzy P, tylko coś to P zasłoniło się. Ja się sprawdzę. Powinno być P, ale tutaj coś widać, że coś się tutaj odwaliło, nie wiem. Nie pytałem już to, bo naklejka nie ma znaczenia. No, sześćdziesiątka w ładnym stanie. Widać, że to sześćdziesiątka, no ładnie. Wszystko zadbane. No trochę widać, że trochę porobio-, widać, że porobi-, jeździł na polach prawdziwych. Brudu jest trochę, trochę rdzy się pojawiło, ale w ładnym stanie. Jeszcze siewnik znalazłem, taki fajny, Poznaniak, Unia. Czy to ma jakieś znaczenie? Poznaniak D X L. To nawet ma naklejkę. Agromep. Pa. Napełniony już jest, dobra. Więc skakujemy. Środek, jak widzicie, no. No, jak, jak sześćdziesiątka, sześćdziesiątka. A więc co, odpalamy. Podnosimy. Tak oto brzmi, wszystko rusza się. Nie wiem, czy to regulacja fotela. No teraz myślałem, że to, to regulacja fotela. Dobra, jedziemy. Ale kierownicą płynnie się skręca. Naprawdę przyjemnie. Już zahaczyłem chyba silnikiem. A tak się prezentuje oto. Kurde. Tak się oto prezentuje nasz ten zestaw. Tak się pre-, oto prezentuje pięknie. Więc to jedziemy. O kurde, podjechałem sobie. Nie, on tutaj nie ma. No ma. Eee. Nieważne. Naprawdę ten kierownik tak strasznie się płynnie skręca, że szok. Dobra, siejemy. Dawaj pszenicę siejemy. Bo był jęczmień. Był rzep-, rzepak. W ogóle rzepak albo jęczmień to najczęstsze produkty, co ja sieję. To teraz pszenicę weźmy tak, zróbmy. Dobra, skręcamy. O Jezu, to naprawdę ma skrętną kierownicę. <coughs> Może luzy ma. Tyk, dobra. Jedziemy. Niestety, nie ma żadnych jakichś animacji otwierania. Nie ma. No to kurde. Coś jest tutaj. No dawaj, tył, otwórzmy.
O kurde, zdechło. Zastanawiam się, czemu tak cicho. A to zdechła. Kurde. Tu dziesiątka. To zdarza się zdechnąć. Dobra. Siejemy. Cudownie. O Jezu, o Jezu. Ale to, ale buja, kurde, jak trzęsie. Co to jest? Boże, jak trzęsie, strasznie. O Jezu. Nie no, tak szczerze mówiąc. Nie jest, nie wystarczy tylko jedno. Jezu, co ja robię? Wystarczy mi tylko jedno. Wystarczy mi tylko okno tylne i... No i no. Jestem odporny na ciepło po prostu. Ja się do tego ciepła przyzwyczaiłem. Pyk. Ale to nisko naprawdę się podnosi. Ale niech już tak będzie. Bo to poznanie jak naprawdę dziwne. A to jest kurde sprawne. Tam mówi, że no gdzieś tak sprawność to ma około pięćdziesiąt procent, tak bynajmniej właściciel twierdził na oko. Ale tak jest naprawdę? Do tego nie wiem. sześćdziesiątka pracuje ładnie, nawet się przejechałem po terenie i no, wszystko działa. Co prawda zdarza jej się tam zdechnąć, ale to tylko w przypadku złych biegów. W nieodpowiednim momencie po prostu przerzucony bieg. Ale i tak wolę, ale i tak stwierdzam, że lepiej będę i tak zrobię tutaj taki pasek, żeby czasem, nie wiem, bo nie wiem jak to w kondycji zawieszenia, czy czasem pęknie znów, czy coś. Bo może pęknąć w każdej chwili zawieszenie. Złamać się po prostu na pół. To przednie szczególne. Ale raczej powinno wytrzymać, bo jak, bo jak pukałem, to naprawdę gruba stal to jest. I to prawdziwa stal, a nie jakaś kurde z dupy wzięta z Chin.
No, przyjemnie się sieje silnikiem. No, no trochę szybko jedzie nawet. Szybko można robić. Jak tam obrotomierz? No, obroty dobrze się utrzymują. Gdzieś tak osiemnaście, siedemnaście. Raczej myślę, że osiemnaście. Gdzieś te obroty się utrzymują. Tak tysiąc osiemset obrotów. To no. Gdzieś tak tysiąc, tysiąc osiemset obrotów utrzymuje podczas siania. Kurde, ale wszystko to naprawdę się trzęsie. Kurde, sprzęgło i ten. Sprzęgło i wszystko kurde się trzęsie. Szczególnie to przy, przę, sprzęgło. Strasznie trzęsie. Kurde, tutaj takiego zrobiłem jaka pewnie. No to pewnie błąd. Pewnie to błąd, ponieważ tutaj czasem, no po prostu tutaj czasem najeżdżam na teren właściciela, a nie moje pole i wtedy kurde tak to się dzieje. Jak mogę daleko. Ty, jak daleko. Macie perspektywę. No ale przez to, że nisko, to trochę da zasiać trochę. Tu, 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 tu. Takiego dalekiego screena. Nie no, bez przesady. Bliskie screeny są najlepsze. Najbardziej czytelne. Dobra, nie robię screenów już. Trochę za dużo miejsca zajmują te screeny. Już trochę mam porobionych dużo i no. Jak to się dzieje? Czekajcie, co? Antyc. A, kompas. Myślałem, że coś kurde innego. No, pięknie, cudownie.
Cyk. Naprawdę, pięknie się ten uniak. O, no, te światło tylne się świecą. Uuu. Prawda, ale jak, jakoś... Nie no, widać, że świecą, ale coś słabo. Nie wiem, czy to dlatego, że te dolne szczególnie. Nie wiem, czy to przyczyna, że, że nie widać. Dobra. Cyk. Uuu, jak naprawdę kręci się, kurde. Uuu, <laughs> naprawdę ta kierownica mnie rozwala. Tak łatwo, kurde. Tylko ta kierownica jest na odwrót. Po prostu do góry nogami jest napisane. Tyk. Dobra. Zawrotka. To jest jego maksymalna prędkość? Nie. Boże, jak ja jadę, kurde. O kurde. Wariacka ta sześćdziesiątka. Dobra, wyłączone. Sieję pole. Cyk, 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 cyk. Dobra. Najdalsza perspektywa, jak to wygląda. Nie no, kozacko wygląda. Co prawda mam niski zasięg renderowania się, ale jakoś dobrze jest. Nie no, tak tragicznie to nie ma, tak szczerze mówiąc. <coughs> Tu najlepiej wygląda tak zależnie, bo tamto kurde widać, że tu jest sama ziemia, trawa. Uuu. Nie no, nie skaczemy. Hu, Aha. Okej, cyk. Cyk, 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 cyk. O Jezu. O, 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 o. I, do, i dostałem, nie no. O, znów kurde tam. Kurde, znów tam łowi ryby. Ja już przestałem zwracać na to uwagę, ale raz zniknął. Dobra, zwolnijmy. Dobra. Cyk, cyk. Bo to naprawdę ziemia jest naprawdę wyboista. Wow. No dawaj na pewno. Wow, ale trzęsło, naprawdę. Strasznie trzęsie. Ale kółka, zatrzymaj to się. Dobra. Miękko siebie. Mm. Dobra, i tak. Czekajcie powoli, pomału. Wow, wow, wow. O, o, o kurde. O kurde. Gdzie mi się wbiło? Cyk, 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 cyk. I tu też powoli. O kurde, ale naprawdę. Ło! Nie, nie stało się. Bo już tu myślałem, że coś jest tam potrze, kurde. Silnik o ziemię. Ten dół silnika. Aż chyba jest zasłonięty. Mam nadzieję. Chyba raczej to jest sam blok. I tu. Ogólnie. Powoli, pomału, naprawdę. Uuuu, tu bab. Kawa? Nie, bo jeszcze się zakopię, kurde. W polu. Fuh. A, kurde. A, dobra. Cyk. Nie ma takich, kurde, przednich takich bez... Kurde, jakby to powiedzieć. Po prostu nie ma kół tych płaskich przednich, żeby bez tych trójkątów. Czy jak to, czy jak to tam się nazywa, nie pamiętam. Koła do traktorów, o. <laughs> Nie no. Jakoś ma nazwę, tylko nie pamiętam po prostu.
Uff. No tak, kurde ma. No, mówi, mówi prawdę właściciel, że te znaczniki nie działają. Bo próbuję i nie działają. Cyk, jedziemy. O buju, buju, buja, buja, bum. O kurde. O, bokiem poszedł. Myślałem, czekaj, bokiem poszedł? Bo poczułem, jakby bokiem miał zaraz lecieć. No ma, bo każdy traktor ma napęd na przy. Tył, na tył, na tył, nie na przód. Choć może niektóre, nie no, większość ma na tył. Prawie wszystkie mają na tył. A jak, a jak nie, to mają cztery na cztery. No, napęd na wszystkie koła. Są też takie. A to serio się powoli podnosi. Cyk. O wiem. Cyk, cyk, cyk. Fuh. Cyk, cyk, cyk. Tyle. Jedź. Dobra, to ja się z wami żegnał, był FarmerFS oraz inne. Do następnego odcinka, trzymajcie się, hej.